Dzień dobry widzowie, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na kanale Rado z Londynu oczywiście. <laughs> Dzisiaj robimy co? Sianokosy jeszcze w Polsce. Kręcimy baloty. Było koszone niedawno, teraz wczoraj przewróciliśmy, a dzisiaj prasujemy. O. Zara balocik będzie. Elegancko. Teraz zwiążę albo... O, proszę bardzo. Chlast. O, jaka kuleczka. O, przesuniemy. Proszę bardzo. Jeszcze trochę zielonkawe, nie doschło, ale dla byków jak znalazł. Jadziemy. Zęby nowe od podajnika, to i wszystko ładnie. O, tu zostało. To się jeszcze zbierze. Grabiarką się przejedzie ze dwa razy, to jeszcze wałek się zrobi. Już wam ładne siano. Dużo tutaj nie było. Tam trzeba jeszcze skosić. Musi Rado wziąć i pokosić. Buty wyjściowe. Elegancko, wiecie. O. Idziemy zobaczyć tego balota, jak związany został. Kurczę, ale ciepło, fajnie. Tego brakowało, wam powiem, w Polsce. Dla mnie tego brakowało. O, tu się chyba rozłożył. Nie. Co? Dobra, ładnie wiąże, sztywno. A te ładnie ściśnięte. Aha, bo tu zakończenie było. Zaraz bociany przylecą. Tak to właśnie się odpoczywa na urlopie. Trzeba trochę pomóc. O, niech tutaj to się zbierze.
O. Kurczę, cieplutko, fajnie. Ostatnie 2 tygodnie to nie było pogody tu w Zachodniopomorskim, bo ja teraz jestem w Zachodniopomorskim. To wczoraj i dzisiaj tak cieplutko. A w Anglii po 30 stopni, kurczę. Gdzie ta pogoda, gdzie ten klimat? O, tu za moich czasów, słuchajcie, tu za moich czasów jeszcze jak ja tutaj mieszkałem w Zachodniopomorskim, w Pruszczu, ja to się śmieję na tą wioskę, Pryszcz. O, to tutaj jest taka rzeczka płynęła. Rzeczka, a teraz to strumyk się zrobił, zobaczcie. O, coś tam płynie, o. Jumby położone, jumby, bo przejazd tutaj traktorem. Ale też bym nie ryzykował. Nie, tu chociaż twardo jest, bo kamienie położone, o. Ale wyobraźcie sobie, że za moich czasów to tutaj normalnie przychodziło się na ryby. Na ten strumyk. Bo on płynie aż do Regi, do rzeki Regi. Tam płynie rzeka Rega z Gryfic. To się chodziło tutaj na rybki, bo z Regi jak szło tarło, troć jak szła, czy tam łosoś, pstrąg jak szedł, to tędy tutaj. No ale widzicie, lata, lata zaniedbań. Nikt nie robi już meloracji rowów. Dobrze mówię? Poprawcie mnie w komentarzach. Meloracja? Meloracja czy merolacja? Jeden gwint, aby kurwa rów był wyczyszczony. O. Tutaj też jest dużo zwierzyny, chcę wam powiedzieć. Tutaj takie poroża można znaleźć, że głowa boli. Że ci baba takich poroży nie dorobi, jak tutaj można znaleźć. No i doszły mnie też słuchy, słuchajcie, że wilki. Że wilki pokazują się. Co nie wątpię, że są. O Jezu, jak ciepło, fajnie. W Brojcach Dzień Dziecka jest. Nie Dzień Dziecka, jakieś zawody strażackie. No tam są Brojce, o. Za górką. O. Miałem policzyć, ile tych balotów jest. Raz. No tutaj nie ma ani jednego, ale tam jest jeden. Tam będzie dwa chyba. Trzeba wszystko wyliczyć, ile ropy spalone na te wałki. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć balotów zrobione z tego kawałka. No to już akurat. O.
Tu jeszcze to jakby wykarczował w diabły, ale to roboty tutaj, kurczę. To by kawałek łąki jeszcze odzyskał. Może z czasem zrobią, wytną. Tam w oddali błyszczy mój pędzichujek. <coughs> O. Dobra. Tutaj zobaczymy. Pastuch. Kopie czy nie kopie? Tak, wiecie jak się sprawdza pastuch? Najlepiej słomką. O. Bierzesz słomkę. O, widzicie, do rączki słomkę bierzesz i tak. O. Nie kopię. To ręką. Oj! Oj! Nie, żartuję, to nie. To jest ogrodzone, bo tu byki jak krowy się puszcza. To wiecie, one od małego przyzwyczajone do białego pastucha. O, pięknie. Ja to lubię, kochani, takie klimaty. Zobaczcie. Coś pograbić, pobronować, poorać, podorybkę zrobić, sianokosy zrobić. A jak ja to mówię, do 24 Jana i Danuty to powinno być już po sianokosach. Ale tej pogody zbytnio nie było, to wiecie. A czas już wracać do domu, chcę wam powiedzieć, kochani, już ostatnie godziny, ostatnie 72 godziny w Polsce. To tak trzeba jeszcze wykorzystać. Też, kochani, nie nagrywałem, będąc w Polsce, bo chcieliśmy trochę prywaty. To znaczy chcieliśmy trochę prywaty. Miałem okazję dużo rzeczy nagrać, pokazać. Ale czym mniej co niektórzy widzą i wiedzą, tym żyją lepiej. Choćby nawet ta gwiazda w kapeluszu, która wiecznie cierpi. Ale idziemy zobaczyć na ambonę. Z góry lepiej wszystko widać, jak ja to mówię. To idziemy na ambonę zobaczyć, co tam na ambonie słychować. O. Kapelusz miałem wziąć, za ten łeb się czerep nagrzeje. Będzie bolała głowa później. Kurwa, spasłem się, słuchajcie, w tej Polsce, że niemiłosiernie. No, strumyk, żeby był głębokszy, głębszy. Trzeba mówić po wiejsku, głębokszy. Kurde, te owady.
To by się człowiek zanurzył po same graty i posiedział w tym w strumyku. Ale co? No, te końskie muchy mnie tu gryzą. No. Ambona zapomniana przez wieki chyba. Zobaczcie. Nawet nie widać, żeby ktoś tu no ktoś tutaj jeździł. A może zawracał ciągnikiem czy coś, bo myśliwego to tu dawno nie było, bo widzę, a nie, tutaj coś wygniecione. To przyjeżdżają, o. Widzicie? Aj, aj, pokrzywy, a reumatyzm, na reumatyzm dobre pokrzywy są, niech piecze. O, jeżyny. O, wchodzimy na ambonę. O, o jest.